Dawno temu, jeszcze przed przyjęciem chrztu przez Mieszka I, na tereny dzisiejszego Piotrkowa przybył misjonarz Piotr Morawiak. Uznał on za swój cel nawrócenie tamtejszych plemion na wiarę chrześcijańską.
O wielki wodzu plemienia Masek, nawróć się na prawdziwą wiarę!
Plemię to ochoczo przyjęło nową wiarę. Wkrótce Piotr wyciął stare miejsce kultu, Święty Gaj. W tym miejscu, zwanym dzisiaj Krakówką, Piotr i piotrkowianie postawili wielki kościół. Misjonarz odprawiał tam msze i głosił kazania.
Minęło.
Kiedy Piotr uznał, że nowo ochrzczeni dadzą już sobie radę sami, poszedł do następnego plemienia.
O wielki wodzu plemienia Banana, nawróć się na prawdziwą wiarę.
Piotr uciekł więc z powrotem do Krakówki. Złe plemię podczas następnego święta przybyło do świętego gaju, a kiedy jego członkowie zobaczyli, że jest wycięty, spalili kościół i przegnali chrześcijan. Wiele jeszcze musiało wody w Strawce upłynąć, nim do Piotrkowa znów wrócili wyznawcy Jezusa. Stało się to po przyjęciu chrztu przez Polskę, ale nawet wtedy przez wiele lat w Piotrkowie nie było żadnego kościoła.